Elo Makreo, z tej strony Marcelo. Gram z Katią w Brawl Stars.
Elo mordeczki.
Niechcący już kliknąłem świnię, wybuchnąłem.
Ja jeszcze nie. Zaraz będę rozbijać.
Dobra.
Bardzo mało wy zebraliśmy, dlatego że ponad połowa chyba naszych klubowiczów.
Siedem. No.
Uuu, epic. Masz coś fajnego?
Nie.
Nie grała. Dlatego zaraz coś zrobimy.
Mityk, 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 mityk.
Co mam? Co mam? Zebranie? A, co? No spoko. Jeszcze sześć. Bardzo malutko. Pięć. Nic fajnego, nic fajnego.
Patrzcie, ile osób nie grało.
Nic fajnego.
I widzowie,
Dobra, to mi powiedz po kolei i ja ich teraz...
ja wyrzucę te wszystkie osoby.
Ty jeszcze nie możesz?
Mogę.
Nie chyba.
Mogę.
Ziomeczku?
Profil. I wyrzucamy to po kolei te osoby, tak?
No. No więc...
Rzuć.
Yy... Więc zapraszamy Was, widzowie, do naszego klubu, ponieważ taką mamy zasadę,
Rzuć. Kurczę. A, dobra.
że po prostu trzeba grać w wydarzenia. Tym bardziej, że ktoś jest aktywny i gra w inne jakieś misje.
Tak samo jak pamiętam jedną osobę, która było jakieś pięćdziesiąt biletów i nie zużyła żadnego.
Dawaj, dawaj. No, więc to jest po prostu nie w porządku wobec innych graczy, którzy się angażują. No i tak jak obiecaliśmy, obiecali, no niestety, ale musimy się z tymi graczami pożegnać. I co? Już wszyscy?
Tylko mama, no tak serio, no to te jedne wy... Ja bym wyrzucił jeszcze te dwie osoby, no bo co robię, mam te dwie wygrane.
Tak, tak. Ja... Nie, nic, bo oni ma, mieli też po czternaście i to nawet nie chodzi o to, że jest jedna wygrana, ale po prostu zostało im bardzo dużo ym, czego?
Jedna wygrana. Czyli wyrzucimy. No, biletów.
Biletów. Tak.
Dobra, wyrzuciłem.
Także słuchajcie, mamy ponad gdzie ile? jedenaście wolnych miejsc, także zapraszamy do naszego klubu. Okej.
A coś tu chyba jest.
Coś jest.
Tak! W końcu!
Co to?
Takie ładne ikonki, ty też to robisz.
Ikony. A ja wiesz, że mam nowego?
Ja też mam odpalić.
Masz go?
Mhm.
Super. Ale wciąż zbieram na Sandy, trochę mi się przedłuży. Ale no nie szkodzi, ja bardzo lubię mieć nowych zadymiarzy. E, powiem Ci, jakie mam misje.
A masz case?
O, wygraj bitwy Ali e, i dowolne starcie. Możemy tercecik, co?
Okej.
No to proszę mnie zaprosić, ja go mam dopiero na piątej, także spoko.
Okay. Jaką piątkę? Nie chcę grać Dudu.
Może. A kto? No, to masz tu dużo. Artur bardzo mało gra tak naprawdę, wiecie, więc
Brawl Stars osób.
bardzo, my bardziej się... O, Lolą graj.
Nie lubię.
Czemu?
Bonnie.
Bardziej się tym bawimy, niż mamy presję na to, żeby,
No, ten skin.
żeby jakoś zdobywać rzeczy, nie?
Czekaj, ulepszę sobie. Dobra, no tak na siebie.
Dobra. A nie knockout, tylko tercet.
A nie duo?
Może być duo. Może być duo, możemy jeszcze kogoś zaprosić.
Dobra, też.
Możesz jeszcze kogoś zaprosić, jak chcesz.
Tercet.
Zaprosiłaś?
Sometimes you gotta fight.
Okej, Oskar, będziesz na odcineczku. Oj, na tysiaczce nie graj lepiej. Ale to coś się...
Gramy.
Gramy z Oskarem!
Powodzenia.
Powodzenia, tercecik gramy.
Mhm.
A ty lubisz tego, Aliego?
Mm, e, no tak wiesz.
Tak nie. A kim grasz?
Bonnie.
Okej. Dobra. To musimy teraz być co? Na pierwszym, nie?
No.
Ja tu mam misję na wygrane, wiesz? Oj, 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 oj. Nie!
Ale no nie wczytuję właśnie botów.
Nie wczytuję nam botów? Co ty gadasz?
No bo Oskar gra osiemset pucharków.
To co, to ty byś chciał z botami grać?
No.
<laughs> Aha, no bo w sumie mamy małe rangi. No to też jest prawda. Tak jest? No on mnie na raz wziął, no nie.
No mnie na dwa.
Weź buzię, y, rączkę. Buzi. Co to?
Nie wiem.
Jesteś?
Nie, no teraz.
Ja nie wiem, co my nic mamy. Po, po, po.
Nie. Epickie porażka to chyba po prostu. Nie.
Czekamy. Dalej cztery drużyny.
Mm, moje cuby. Mama.
Nadal cztery drużyny.
Mamuś, pomocy! Nie!
Nie! Nie mogę, nie mogę. Możesz nie grać, Bonnie?
Nie.
Co?
Może.
No bo ona jest na daleko, a tutaj nie ma gdzie być na daleko.
Mhm. Nie! Ratunku. Dobra, trzy drużyny. Dobra, zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj.
Zmieniam, zmieniam. A to ty chyba też nie wiesz, taki mega mały.
Nie, ja chcę go, bo ja muszę nim y, robić misję, wiesz? No.
No to kogo mam wziąć?
A możesz wyciągnąć tego palca, bo nic nikt nie rozumie, jak masz go w buzi.
Aha. Dobra, no to wezmę. Tak.
No. Go! Go to powodzenia, ta runda należy do nas.
Ładnie.
Prawda?
Ładnie.
Tu rączka.
Ale ja nie wiem, o co chodzi, jakoś teraz muszę tutaj przekładać trochę.
Nie musisz wcale, to jest tylko w twojej głowie. Czemu się odsuwasz? Chodź, bo przecież cię nie będzie znowu widać. A jesteś duży kotyk.
Gramy. Mama, mama.
Dobra, dobra.
Ej, widzowie, w ogóle pamięta ktoś z was starego ko Colta? Bo ja już nie w ogóle nie pamiętam. Oskar lecz.
Ktoś leczy? Kto?
No, Oskar.
Kim on jest?
I, i, no, jają.
On leczy? Jajo.
Jają. Jają.
On jest jają.
Jają. Jają.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Jają.
No, ekipa!
Dobra, tam.
Musimy iść razem.
Już.
Chodźcie. No.
Dziękuję.
<laughs>
Ale ile cube.
Dawaj go, dawaj go!
No, próbuję, ale... Tam idę po te cuby. A masz! Ech. Nie trafił.
Wziąłeś?
No.
O, Oskar się.
Puf!
Dobrze, no i o to chodzi. Prawda?
Mhm.
No. <laughs> Serio.
Jest!
Pięknie. Ty, on mnie jeszcze uleczył, ale fajnie.
O nie!
No, jakie nie, my to już mamy. Super. Ping, ping. Brawo.
Ej, a oni mieli trzynaście cubesów.
No, widzisz? Miałam rację, że ta runda należy do nas i cztery następne również, bo muszę jeszcze cztery wygrane zrobić.
Mhm.
Okej?
Mhm.
Dlaczego nie daliśmy ponownie? To ty nie dałeś?
No chyba.
Dlaczego?
No.
To to. Nie odebrałeś nagrody. Bierz tą rękę!
Widzowie, następny odcinek to jest Grow a Garden.
Nie sądzę.
Czemu? A nie nagrywamy Grow a Garden jeszcze?
Zobaczymy, zobaczymy. W ogóle dajcie znać, czy chcecie też zobaczyć Robloxa.
No bo widzowie, mama widzowie są bardzo.
Myślisz?
No pisali nam to.
Wiesz, że ja w to nie gram. Będziesz sam coś mówił.
No.
O, zmartwiony. Hmm.
Edgar Diet.
A, widziałeś?
Tak.
A gdzie jest trzeci ziomek?
Y, tam. Kieł.
Gdzie to jest tam?
Łeb.
A, to on? Pięknie. Ale no jak? A to ktoś już zdążył odżyć?
Nie.
Czy...
A może ten? Achochem.
Ja jesteście tu. Dobra. Trzy. Fajnie. Chodź, misiek. Musimy razem być, wiesz? No właśnie. Super.
Achochem.
O.
Wybiję się. Mama.
No właśnie. Chciałam mieć jakieś dziękuję.
Pomściłem cię. Pomściłem, pomściłem, pomściłem.
A tam na dole chyba był kubek. Dawaj go.
Dawaj.
Edzio, please. Dawajcie go. Został jeden. Zaraz się odrodzi ktoś od niego.
Ale się...
No. Pięknie.
Teraz siup. To jest power moment.
Power moment czy our moment?
Power.
Kto to mówi?
Ten.
Twój, Daryl?
Ten. Nie, Jay.
This is power moment. Power moment czy our moment?
Power.
To ja muszę słuchać.
Zdecydowanie. On ma jedenaście eliminacji.
Kto znowu wyszedł? On wychodzi chyba. Oskar, dawaj.
A no tak, Oskar wychodzi.
Hmm? Gramy dalej. Jeszcze
Łyg, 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 łyg.
trzy winy.
O Boże, mamy
O Jezu, jak nasz piesek słodko śpi.
Ja mu zrobiłem takie zdjęcie rano.
Wiem, piękne. W pościeli, na podusi.
W mojej <laughs> pościeli.
No, pięknie. Pięknie zrobiliśmy zdjęcie. Bo to jest piękny piesek.
No właśnie.
Mhm.
Mhm.
O!
O kurczę. Dobra, święcę się.
Nie święć się. Idziemy, uciekaj, wycofuj, wycofuj.
Dobrze, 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 Oskar, Oskar, dzięki.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Mamy sześć. O, oni mają siedem, ale to chodźmy tędy. Ziomeczki.
O, nie, nie zauważyłem ich. Dzięki, dzięki, Oskar, dzięki.
No nie.
Zginiesz?
Nie, tak.
Oskar, pomocy. Dzięki. Dzięki.
A on leczy dalej, fajne. <laughs> Wiedział, jak ma z nami grać. Ulecz ich, ulecz.
Dobra, chyba idę na nim.
Nie!
Yes!
Super.
Cztery cuby od razu.
Pomyślałem.
Super. Chodź na dół, na dół, na dół.
No. A na kogo dokładnie?
No, no tutaj na tą, co ucieka im.
A może na tą Case? dwanaście kubów.
No właśnie, po co?
To nie Case. O kurczę. Zginąłem!
Serio? Mm.
Nie, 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 nie.
Nie można tak. To było spokojnie do wygrania. Do wygrania na luzie.
Ach.
Wiesz?
Nieprawda.
No spokojnie. Tylko ja nie byłam, y, wiesz, pewna, że...
No.
Nie byłam pewna, w ogóle nie myślałam, że zginiecie razem. Musimy się komunikować, ziomuś.
Hmm.
Idźcie na dół, ja idę w lewo, bo tam był cube.
A zginiesz? Tak, nie. Zginiesz? Nie, tak. O nie, mamuś nie! Zginie!
Co? Co?
Zginiemy! Razem!
Nie zginiecie. Trzymajcie się. Nie zg- widzisz? Nie zginęliście. Kto tam idzie do was? Kto tam jest?
Nikt. Nikt.
No co ty mówisz?
My razem.
Chodźcie.
Serduszko. Pomszczę cię!
Wow, nie, nie, nie! Oż ty! Prawie. Prawie, misiu.
A może tak?
Dobra. Co jeszcze? Idziemy na nich?
Uf, i teraz to, tutaj.
Go. Let's go. Co to mówi?
E, Ali.
Co to było?
Jąk, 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 jąk! Stój, stój, stój.
No nie, nie!
Nie.
Dobrze. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Czemu tu jeszcze są? O, no dobra, ale ja bym chciała, żebyśmy, wiesz, mieli wygraną.
Nie, nie.
Dobra?
Dobra.
Co to na to?
A masz! Prawie zabiłem tego poko.
Ups. Ja myślałam, że jak ja biję, to wy dobijecie. Ziomeczki, perełeczki.
I teraz myślałem, że znowu mówisz. Ja myślałem, że akurat teraz damy radę. Mhm. Nie.
Nie! Dwie sekundy.
No nie, wie.
Kurde, pasa mi się zniszczyła.
Daj mi kutosia.
Pasa mi się zniszczyła przez, przez to.
Nie, masz drugą dalej.
Nie, ja miałam, ja miałam chyba już dużo więcej z nim.
A, jeden, no.
Chciałam, żeby będzie rekord mojej pasy i zapomniałam, że mam nim.
Kim?
No nim, żeby na solo robić pastę. Ajajaj!
A jaką miałaś dużo?
No.
Ja mam na Charlie chyba teraz zwycięską pastę siedem. I jeszcze jej nie wbiłam.
To jest malutko.
Dużo.
Mało.
No ej. Nie ma.
Dobra, ogromna ilość. Aj!
O nie.
<gasps> Uciekaj! Nie! O nie, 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 nie. Pięknie, pięknie, uciekaj! Pięknie, pięknie. <laughs> Nie! <laughs> Super to zrobiłeś, brawo. Dobra. Gdzie idziesz? Po co?
No na nich.
Nie, nie. Chodź do nas. Tutaj Mike jest, ale też nie ma co się wychylać.
Kończ na mnie kitę.
Gdzie jesteście?
No na dole.
To widzę, ale... Współpraca się opłaca.
Nie.
Dobra, no.
No weź mnie pomóż.
No jak się mam na- podpalać na niego?
Nie, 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 nie.
No właśnie.
Kongracki.
Ała.
Nie.
Ała! To ziomek, co on robi? Cztery drużyny? Nie, nie wierzę w to.
Ile jeszcze ci? Dobra, dobra, spokojnie. Ludzik, arbuzik.
No nie, niekoniecznie.
No właśnie, koniecznie, koniecznie. <laughs>
A, i nie ma mnie już. Dwie sekundy kita i już. O, dawaj go! Super! I przegramy, ale to jest za mało. Jest, misiu!
Uf!
Nie gadaj.
Nie, nie gadaj. Jest!
Uhu! Super! W ogóle ja nie rozumiem ulta tego ziomka. Powiedz mi, co on robi ultem, ten Ali?
Jest niewidzialna, staje się niewidzialna.
Jakąś kałużę? Kałużę, w którą zrobi?
No jest niewidzialna.
Na ile? Gdzie?
Pokazuję ci wtedy czas. Ja, ja mogę zagrać jedną rundę tą Ali.
Ale nie, bo ja nie lubię na tablecie, ale nie, nie chcę, no pokażę ci e, ulta i mi powiesz, bo ja nie, nie rozkminiam, nie widzę tego, że on jest niewidzialny wtedy. On czy ona? On to jest.
Ona to jest.
On.
Ona.
Ali G in the house, to jest chłopak.
Mm, dziewczyna.
Serio?
Tak. Serio.
Denerwuje mnie ten. Co to było?
Jego ult.
Co ty gadasz po czasie, tak?
No tak.
O nie! To była dobra akcja, dobra. Ała, ała, uciekaj! Pięknie.
Hmm.
No i co? I będę miała ulta. Już na pewno mam ulta.
No bo nie.
A, jeszcze nie mam. Tak prawie mam.
No, dosłownie.
No, oj, nie chcę tego zrobić. Oj, nie, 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 nie mogę zginąć, bo chcę pokazać ci ulta, którego nie rozumiem. O, kubek!
Ja rozumiem.
Ale ja nie rozumiem. Powiedziałam, że ja nie rozumiem.
Ale ci mówię, że stoi.
No nie, nie sądzę, jakby wiesz, nie wiem o co.
Na tym Primo Punchu! To zrób!
Dobra, mam ulta.
Mm. Masz ulta.
<laughs> Także przytrzymajcie. Jeszcze, nie zgincie, please.
U kogo się respisz? U niego. Dobra.
Skąd wiesz?
Bo widzę. No dobra. Dobra, no jesteś. No dobra.
No i co?
No i zrób ulta. No. No jesteś niewidzialna.
Aha. Co gadasz? A gdzie ten czas mierzył? Bo nie zdążyłam.
Eee, ten. Pod ilością H P.
Okej. Okay.
Albo pod amunicją.
Dawaj go. Ej, super. Fajnie, fajnie.
To twój nieszczęśliwy dzień.
Poczekajcie na mnie, też raz spróbuję tego ulta. Kurczę, nie mam. Poczekaj! Mm, brawo.
Ale Oskar wszystkie kile za ten, za koś.
Piąteczka. Oskar, jesteś super. Dziękujemy ci.
Oskar kusi wszystkie kile.
Mimo to, że masz dobrą rangę i przez to my z naszymi słabymi mamy dobrych graczy.
Sześć, pięć,
Dawaj, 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 misiu.
jeden, a!
Wcale mnie to nie denerwuje, w ogóle nie. Oaza spokoju. Nie? A możesz się wyprostować, proszę cię?
No dobra.
No na pewno. Są ładnie zrobione pazurki. Nie wolno ich obgryzać. O ty. Siadaj, prostuj się.
Widzowie, ostatnia runda to jest nasza.
Nie, ostatnia wygrana. Wygrana. Musi być wygrana.
No wiem.
Bo jak nie, to nie.
Lost too late. Pim, pam, pum, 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 pim, pam.
Ej, idę po Cuba. Słyszysz?
Nie, nie słyszę.
Słyszysz?
Mhm, I grom. I grom jest dead, i grom jest dead, i grom jest...
Nie. Ale czemu takie ślady robi, takie, takie? O co chodzi w tych neośladach?
Nie wiem. Każdy w Brawl Stars robi ślady.
Nie, ale o, teraz widzisz to?
A, to nie wiem.
I chyba znowu to będzie nasza wygrana.
Widzisz? Widzisz te ślady?
No widzę.
No i o co chodzi?
A, bo to ci i Jąk chyba daje.
Nie! Nie jąk, nie, bo tak, poproszę.
Pomścić się? Pomścić? Dobra.
Dziękuję. Ale fajnie, wygraną mamy, misiu.
Je! Tam, tam, tam.
A po co, po co tak się...
O nie! No Edgar!
<gasps>
O! Dobra, jest drugie miejsce, więc dziękujemy wam bardzo, widzowie.
Dobra, to też jest win. Dziękujemy widzowie za oglądanie. I jeszcze raz przypominamy, że mamy wolnych przynajmniej dziesięć miejsc, bo to zaraz się będzie zapełniać.
No widzicie ile?
O, więcej, czternaście. No i pięknie, Epic Mythic. Nie ma co pokazywać. Także zapraszamy do naszego klubu.
Pa, mordeczki!
Pa, mordeczki!